Dzień dobry, cześć i czołem. Z tej strony Jorvik Studio, a dokładniej sama Lizbeth. Dlaczego? Dlatego, że jednak są wakacje i porozjeżdżałyśmy się z Joanną, dlatego nie mamy okazji nagrać odcinka razem, a nie chcemy na przykład rozmawiać przez komputer, bo wtedy nie byłby za fajny dźwięk. No i właśnie chciałam zapowiedzieć nową serię na YouTubie, która się pojawi, czyli Realistyczne SSO. Tak, jakby właśnie przygotowujemy wszystkie konie, wszystkie, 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 wszystkie rzeczy, żeby było dopięte wszystko na ostatni guziczek. No i właśnie na naszym realistycznym SSO będą się pojawiały też inne osoby, oprócz mnie i Joanny. Będą to możliwe Magic i jeszcze Leia, czyli także Afroda. Tak, na YouTubie Leia będzie pod nazwą Afroda na razie, a chociażby jest. No i bardzo serdecznie zapraszam Was na jej kanał, jest w naszych polecanych kanałach. I właśnie ona też będzie nagrywała Star Stable, może się kiedyś pojawi Real SSO też właśnie na jej kanale. I też na niektórych odcinkach będę ja, a może nawet Joanna. I właśnie na shortsach, które nagrałyśmy już razem, jestem ja na obu. No i chciałam jeszcze powiedzieć, że na początku wejdzie na jej kanał odcinek informacyjny, ale to już na jej kanale się tego dowiecie. No i tak to chciałam Wam bardzo podziękować, bo mamy już tak dużo subskrypcji, w sensie mamy 70, to jest naprawdę bardzo dużo. Niedługo mam nadzieję, że uda Wam się wbić 80. No a później lecimy po setkę, tak więc jesteście wspaniali, ja nie wiem, jak Wam mogę podziękować. No, oczywiście pozdrawiam wszystkie osoby, które przypadkiem lub nieprzypadkiem znajdą się na naszym odcinku. No i tak to chciałam powiedzieć, żebyście wyczekiwali, bo naprawdę już się przygotowujemy do tego ostro. No i tak to. Więc wpadnijcie na kanał Afrody i wyczekujcie. Bajo!